Jest. O kurde. Jest. Ale to szczupły. Nie przegryź tylko. Chodź tu, dziady go. Ale wystartował. Ja już myślałem, że to klenik będzie. A to taka dziadyga. Witam wszystkich. Jestem na kleniach. Dzisiaj chcę złowić klenia. Czekam jeszcze na tego swojego upragnionego z piątką z przodu. A mam czterdzieści dziewięć. Największego na spinning, no niestety nie udało mi się do tej pory. Może się tak bardzo nie nastawiałem. Chodziłem na klenie, ale jakoś tak bez wiary może w sukces. Będę dzisiaj łowił na woblerki od Robcia. Taki woblerek i taki woblerek. Wędka Toshido dwa do ośmiu gramów. Stradic kołowrotek dwa i pół tysiąca, plecionka zero zero sześć i przypon do tego jest z osiemnastki żyłki. I tak łowię klenie dzisiaj. Zapraszam na film. Ależ ty. Ale miałem fajną rybę. Widziałem, stała pod brzegiem. Nie weźmie. Nie sam. O kurna, spadł. Cyknął jeszcze raz. Ale spadł.
Klenie lubią cierpliwości. Cierpliwości, żeby mieć do nich. No ale można mieć cierpliwie obrzucać w jednym miejscu, ale jak się ma czas, a jak ja mam godzinkę, to muszę parę rzutów i, i się przemieszczać na dół troszkę. Ale mówię, klenie uczą cierpliwości. Trzeba sumiennie dobre miejsce obrzucić. Kilka, kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt rzutów i idzie wtedy wydłubać. A jak się nie ma czasu, parę rzutów i, i w dół. Liczyć na farta, że będzie stał, jeszcze będzie chciał przywalić. A na pewno. Jak mówiłem wcześniej, między tymi filarami tam stoją. W zeszłym roku to widziałem, jak tam biły i bolenie i te klenie. To różne akcje tam były. Drobnice. Jest. O kurde. Ale rybsko. Ale rybso. Ale załadowało. Chodź tu, chodź. Ale rybso. O kurde. Piękna ryba. Pię- piękny kleń. Sądzę, że mój rekordowy. Ale, ale przyładowało ostro. Chodź tu, chodź. Kleniku. Zaraz cię wypuszczę, tylko fotka. Jesteś mój piękny. Jesteś piękny. Ale załadował ostro.
Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej. Piękna, gruba ryba. Piękna, gruba ryba. W pełnej okazałości. No Robcia Morelli. Taki, ale śliczny. Ale śliczny, jaki gruby. No, tak jak mówiłem, pięćdziesiątka padła, ale chciałem wam pokazać woblerka od Robcia. Taki woblerek w sterze maloczko. Taki głębiej troszeczkę schodzący, bączek kleniowy. No i na niego uderzyło. Co prawda za dużo na niego nie łowiłem do tej pory, ale nie miałem ryby, ale jak siadła, to konkret. Polecam. Robert robi naprawdę bardzo łowne woblery. Same w sobie są piękne, ale rybom też się podobają. No i o to chodzi. Klenik pięćdziesiąt i pół. To jest mój rekord. Do tej pory miałem czterdzieści dziewięć na spinning. A teraz gruba pięćdziesiąt. Także zobaczcie jeszcze raz. To jest rybson. Papa. Niech przyprowadzi jakiegoś większego jeszcze. Ale przywalił ostro. Także to było piękne. O kurde. Godne tej pięćdziesiątki. Łowimy dalej. No i tak po dwa trzy metry się w dół przesuwam. Po kilka rzutów i, i w dół znowu, i w dół znowu. Może jeszcze jakiś przykorni. Ale piękna akcja była. Siadł i w dół. Poszło z hamulca.
Tam było fajne miejsce, się tą koparką kopią. Tam miałem w zeszłym roku czterdzieści centymetrów, czterdzieści coś chyba. Ale teraz tam kopią. Tam nie, nie uświadczy ryby chyba. No hałas tam jest, no. Co by nie było, to jest hałas. O. Może już nie tyle, co samo kopanie nie będzie przeszkadzało, co ten hałas. Chociaż jedno i drugie. Ale może jak tam dojdę, to jeszcze może z jednego będę miał. Tu jest dobrze, mogę se stanąć. A tu jeszcze też okonki stały, jaziki. Zawsze. Taki nie puknie. Szczupak nie jest mile widziany. Ale okonek czy jazik to jak najbardziej. Jakkolwiek by to nie brzmiało, to wracam pod most na parę rzutów. Także wyląduję za chwilę pod mostem. Tu się już nic nie działo. Nawet puknięcia nie miałem. Może pod tym mostem jeszcze raz. Tam gdzie miałem branie i, i tą rybę. Dobra, już ostatnia miejscówka, parę rzutów. I wystarczy. I tak przeholowałem. Miałem godzinka, wyszło półtorej. Się tak mówi, ale idąc powoli w dół, obławiając tak dokładnie, chcąc obławiać, to dużo rzeki nie, się nie zejdzie, a czas płynie bardzo szybko. Chcę to zrobić w miarę dokładnie. To wtedy się może jakąś rybkę złowi. Wszystko musi się zgrać. Trzeba być we właściwym miejscu o właściwej porze i ta ryba musi tam być i musi być właściwie podane, przytrzymane. Ryba musi chcia-, chcieć wziąć, wziąć, musi chcieć chytać.